Dzień dobry, nazywam się Marta Augustyn i dzisiaj do rozmowy zaprosiłam Magdalenę Wach, wizażystkę, którą bardzo sobie cenię, ponieważ przyznam się, że byłam jej pierwszą klientką, kiedy miałam siedemnaście lat, więc tak, wszystko, co działo się do tej pory na mojej twarzy w kwestii makijażu, jest zasługą Magdy, stąd bardzo sobie cenię jej obecność w pierwszej rozmowie, którą poprowadzę na temat błędów w makijażu, czyli temat rzeka.
Dzień dobry. Zgadza się. Można o tym rozmawiać godzinami, zdecydowanie.
Postaramy się skrócić nieco tą <laughs> rozmowę jednak do, myślę, bezpiecznego pułapu, w którym nie stracicie zainteresowania i omówimy sobie to, co mnie najbardziej nurtuje w makijażu. Zaczynając się malować, najbardziej ceniłam sobie liner. Nie wiem, czy pamiętasz.
Tak, pamiętam te czasy.
Tak.
Zresztą myślę, że obie miałyśmy wtedy e, tą fazę na eyeliner.
Zdecydowanie tak. Teraz jestem już w takiej fazie, w której myślę, że najważniejsze w makijażu jest wygląd naszej cery.
Zgadzam się z tym w stu procentach.
Taka, wiesz, zadbana, świeża cera to tak naprawdę nadrabia czy wygląd oka, czy to, jak są usta pomalowane. Jak ktoś ma ładną skórę twarzy, to jest po prostu idealnie.
Tak, zdecydowanie. Mój makijaż codzienny zawsze opiera się na e, makijażu skóry, ponieważ możesz mieć niepomalowane rzęsy, brwi, ale jeżeli pomalujesz źle twarz, a będziesz miała piękny makijaż oka, to zawsze to ten efekt w całości będzie zepsuty.
Mam wrażenie, że źle nałożony podkład bywa bardziej rażący niż na przykład źle pomalowane brwi.
Kurczę, ciężko mi powiedzieć, ponieważ brwi e, malujemy jednak tym ciemniejszym odcieniem, więc jesteśmy w stanie je w dosyć e, bardziej widoczny sposób zepsuć i wtedy rzeczywiście to przyciąga uwagę.
Hmm.
Natomiast e, temat skóry i e, podkładu jest tematem rzeką, dlatego że każdy z nas ma inną skórę i każdy ma inne potrzeby e, wobec tej skóry. Dlatego jest to dosyć ciężki temat i tak wiele błędów z tego wynika.
Efekt maski?
Najczęstszy chyba błąd, zdecydowanie efekt maski związany zarówno z ciężkością podkładu, czy też za dużą ilością pudru, ale również odcień. To jest ogromny błąd i chyba najczęściej widziany na ulicach.
Przychodzę do tej drogerii, chcę sobie zaszaleć, kupić nowy podkład. To jak powinnam sprawdzić ten odcień? W którym miejscu go rozsmarować? Bo nie wiem.
Kiedyś była taka nauka, <laughs> że uczono, że na tutaj wewnętrznej stronie dłoni. Natomiast to jest straszny błąd, dlatego że chociaż myślę, że na kamerze może być to widoczne, to jest zupełnie inny odcień. Tak naprawdę odcień podkładu powinnyśmy dobierać na granicy żuchwy i e, szyi, dlatego że tutaj ten kolor zawsze troszkę się będzie różnił od naszej twarzy, więc musimy to sprawić, żeby to wyglądało spójnie, razem z naszą szyją.
Mhm.
Więc dopasowujemy zarówno do żuchwy, czyli kawałka naszej twarzy, jak i do szyi. Więc najlepiej w ten sposób, oczywiście przychodzimy bez makijażu, jeżeli dobieramy sobie podkład, lub go po prostu zmazujemy, żeby być pewnym, że dobierzemy to dobrze.
Mhm. A kiedy jest za dużo podkładu?
Hmm. No to jest ciężki temat, dlatego że e, każda skóra wymaga czegoś innego. Ja jestem zwolenniczką techniki nakładania delikatnej, cienkiej warstwy na całą twarz e, i później dokładania w miejsca, które wymagają e, gdzieś tam większego e, przykrycia. Ja lubię raczej, jak e, efekt skóry jest taki właśnie naturalny, świetlisty. Oczywiście nie każdy sobie może pozwolić na świetlistą skórę.
Mhm.
No to jest, są te potrzeby, o których już wspomniałam.
Granica wieku?
Również, chociaż jeżeli chodzi o tą świetlistość, to właśnie e, im jest się starszym, tym bardziej korzystnie się wygląda w tym e, świetlistym e, makijażu.
Naprawdę.
Nie mówię tutaj o rozświetlaczu z drobinkami, mówię tutaj o takim delikatnie mokrym efekcie takiej naturalnej skóry.
Klasyka kosmetyczki. Puder brązujący?
Jak najbardziej, chociaż wydaje mi się, że e, podążając za trendami, tutaj bronzer nie jest już aż tak w tej topce, że tak powiem.
Okej.
Raczej teraz stawiamy na róż, czyli na ten dziewczęcy, właśnie taki naturalny look. I róż nam to właśnie daje, że wyglądamy tak świeżo, dziewczęco, figlarnie.
Można z nim przesadzić dwa koła, jak lala, tak mi się skojarzyło. Czyli też z jakimś umiarem i gąbeczką?
No tutaj zależy, jaki wybierzemy um, rodzaj um, różu.
Okej.
Dlatego, że mamy róże w płynie, mamy róże w kremie, mamy róże sypkie i też prasowane, więc no tutaj zależy to wszystko od e, struktury, którą wybierzemy.
Twarz już mamy piękną, pomalowaną. Często słyszę od znajomych pań, że jest problem z brwiami. Brwi, no faktycznie często same wymieniałyśmy się uwagami na temat tego, jak tych brwi sobie nie zepsuć, albo jak nie zepsuć efektu przepięknie pomalowanego oka właśnie jakąś źle dobraną brwią. Ja naprawdę eksperymentowałam z brwiami strasznie, był czas czarnych, <laughs> tak, był czas niepomalowanych totalnie brwi przy bardzo intensywnym oku, więc też już jestem po różnych etapach.
Myślę, że jak każdy. <laughs>
I kiedyś też już kręciłyśmy rolkę na ten temat, że stawiamy na taką naturalność, na dobór koloru do koloru naturalnego włosa, prawda?
Tak. Tak, zgadza się.
A czego absolutnie nie robić?
Myślę, że jeżeli mamy problem z makijażem brwi, to powinnyśmy go po prostu sobie odpuścić. Szczególnie, że w dzisiejszych e, trendach te brwi są zdecydowanie bardziej w tą naturalną stronę.
Okej.
Myślę, że warto tutaj zaufać e, stylistce brwi, od czasu do czasu wybrać się na regulację oraz jakąś delikatną hennę, bądź też mocniejszą, w zależności od tego, jakie kto ma oczekiwania.
Mhm.
Natomiast wydaje mi się, że taka wizyta u stylistki brwi tak naprawdę za, e, zapewnia nam to, że nie musimy się tymi brwiami przejmować. Szczególnie jeżeli mamy je bardzo jasne.
Okej.
Więc wydaje mi się, że to jest najważniejsze. Na pewno nie używamy już czarnych kolorów. Czarne kolory jest, jest jeden mały wyjątek, kiedy ktoś ma faktycznie czarne włosy, ciemne, czarne włosy, czarną oprawę oka, no to wtedy gdzieś te odcienie czerni możemy sobie przemycić, ale bardzo mało z nas taki kolor ma.
Mhm.
Więc
Malowanie przez bardzo jasne blondynki, brwi na czarno, zdecydowanie będzie się odcinać ta twarz w stosunku do włosów i dawać jakiś taki złowrogi chyba lekko efekt.
tak, zdecydowanie. Myślę, że sama też spotkałaś się nieraz z osobą, która gdzieś w tą stronę podążała.
Mhm.
Zresztą temat brwi jest też o tyle mm, szeroki, że bardzo przez e, pewien okres czasu się bardzo intensywnie zmieniała ta moda na brwi. Były modne e, gdzieś tam w dwutysięcznych latach te cieniutkie, na pewno każda z Was wie, o czym mówimy.
Na szczęście unikałam wtedy pensety, <laughs> więc uniknęłam tego trendu, ale no zdecydowanie.
<laughs> Tak? Miałaś szczęście w takim razie. Ja niestety nie uniknęłam i miałam takie cieniutkie, ale pomijmy. <laughs> Były też później modne takie mocne instagramowe brwi.
Mhm.
I też nie ukrywam, że jako że interesowałam się makijażem i gdzieś tam za tymi trendami podążałam, to sama również robiłam sobie bardzo intensywne, wyrysowane brwi. Eee, I taka po prostu była moda i wszyscy tak nosili, więc dlatego też te brwi są takim tematem rzeką. Teraz się to zupełnie zmieniło, zmieniła się świadomość. Zresztą sama na pewno wiesz, bo też korzystasz z usług stylistki i też wiesz na pewno, jak ciężko wybrać stylistkę, która właśnie podąża za trendami, która wie, co jest na czasie i która nie zrobi nam brwi od szablonu, bo najważniejsze jest to, żebyśmy to wszystko dopasowały do siebie, żebyśmy my się czuły dobrze i żeby to było spójne z naszym wizerunkiem.
Regularnie. Pozwolisz, że już przejdę płynnie do tematu, którego nie mogę się doczekać, bo jest to mój y, ulubiony temat szminki. Jestem szczęśliwą posiadaczką dwudziestu, jeżeli to ogląda Piotrek. <laughs> Jeżeli chcecie wiedzieć, ile tak naprawdę mam, napiszcie wiadomość prywatną. Ym, tak, szminki. Uwielbiam przeróżne odcienie, może poza takimi różami, bo po prostu mi nie pasują. Natomiast często widzę potem, że są gdzieś niedomalowane te moje usta, jeżeli robię sobie akurat zdjęcia tego dnia. Zdarzyło mi się nabrać idealną rolkę, po której okazało się, że mam szminkę odbitą na zębach, więc co jeszcze może się wkraść?
Kurczę, to jest też taki dosyć ciężki temat, dlatego że tutaj e, zależy, jaki kolor wybieramy. Jeżeli wybieramy intensywne kolory e, i matowe struktury, no to zdecydowanie jesteśmy narażone na więcej błędów, które możemy wykonać. Więc bezpieczną opcją jest zawsze wybranie tych kremowych konsystencji, troszkę mniej napigmentowanych, bo one więcej nam wybaczają.
Mhm.
Na pewno założenie, nałożenie za dużej ilości szminki.
Okej.
Jest to zdecydowanie widoczne. Czy też po prostu wyjechanie, takie zwyczajne w świecie, po prostu wyjechanie zbyt intensywne za obrys naszych ust, chcąc sobie powiększyć usta. Drogie panie, nie sprawdzi się to, to widać.
A kolor konturówki jak ze szminką zestawić? Czy to musi być dokładnie ten sam odcień, czyli do każdej z moich dwudziestu szminek <laughs> mam wybrać konturówkę w tym samym odcieniu?
Znaczy tutaj też to zależy, jaki efekt chcemy uzyskać. Jeżeli chcemy uzyskać efekt takich po prostu idealnie wyrysowanych ust w jednakowym odcieniu, to tutaj możemy sobie pozwolić na to, żeby dopasować idealnie do tej szminki tą konturówkę.
Mhm.
Natomiast teraz też w trendach jest ciemniejszy kontur. Takie, no takie troszkę właśnie te lata dwutysięczne owiane e, zdecydowanie.
Niebezpiecznie. Tak. Złą sławą, nie bójmy się powiedzieć.
W makijażu dla mnie osobiście najważniejsze jest to, żeby nic się nie odcinało. I wydaje mi się, że dla każdej makijażystki blendowanie, blendowanie, blendowanie jest podstawą, zarówno przy cieniach na oczach, przy twarzy, przy ustach, czyli żeby nie było widać różnicy kolorów czy przejścia kolorów. To jest najistotniejsze.
Kiedyś za Twoją radą zaczęłam nakładać jeden cień do powiek, świetlisty. Powiedziałaś, że na dzień taki jakiś antyczne złoto pod mój typ urody, fajnie pasuje.
Jak najbardziej. Nie ukrywajmy, jest, obie jesteśmy trochę srokami, jeżeli chodzi o makijaż.
Być może, być może.
<laughs>
<laughs> Natomiast powiedziałaś, że jeden cień na, na co dzień jest jak najbardziej okej, a jeżeli chcę wieczorem troszeczkę no, podbić tego looku, a nie umiem się za bardzo malować, to w którą stronę iść z cieniami? Wybierać jakieś bezpieczne, naturalne odcienie, czy całą powiekę pokryć czymś bardziej brokatowym?
Mhm. To znaczy tak, ja uważam, że jeżeli mówimy tutaj o osobie, która nie ma dużego doświadczenia z makijażem, a Ty już masz, wiem o tym, <laughs> to e, myślę, że najbezpieczniejszą opcją będzie na przykład kredka, czy czarna, czy ciemnobrązowa, no tutaj w zależności od upodobań, czy fioletowa, też jak najbardziej, przy linii rzęs, bo możemy ją nałożyć niezbyt precyzyjnie, dlatego że możemy ją rozetrzeć cieniem.
Mhm. Okej.
I wtedy ten efekt jest taki rozblendowany, mamy przydymione przy linii rzęs, zagęszczamy linię rzęs, mamy ciemniejszy makijaż, podkreślone oko, a nie wymaga to jakiejś dużej precyzji.
Mhm.
Więc wydaje mi się, że to jest taka najbezpieczniejsza opcja, którą możemy wybrać.
No i mamy rzęsy. Poklejone rzęsy z za dużą ilością tuszu to na pewno jest błąd. Jak uniknąć tego właśnie sklejenia trzech rzęs w jedną?
<laughs> To znaczy tak, no na pewno dobór dobrego kosmetyku. Nie chodzi nawet tutaj o może o tyle dobry kosmetyk, żebym miała polecić jeden tusz, ponieważ jest to kwestia też indywidualna. Niektóre dziewczyny mają na przykład rzadkie, ale bardzo długie rzęsy i wtedy taki mocno sklejający tusz doda nam właśnie tego takiego niechcianego efektu, ale on się na przykład świetnie sprawdzi na gęstych rzęsach i wtedy ładnie się rozprowadzi.
Okej.
Dlatego no tutaj dobrać odpowiedni tusz dla siebie przede wszystkim. Warto też pomyśleć o laminacji rzęs. Tutaj od razu mamy je też w jakiś sposób ułożone, szczególnie jeżeli one nam się nie chcą układać czy rosną w dół, to warto pomyśleć o takich zabiegach, bo to nam ułatwi po prostu sprawę na co dzień.
Mhm. Jeden kosmetyk, który sprawdza się u mojej koleżanki, niekoniecznie musi być dobry dla mnie.
To jest podstawa. To jest podstawa w wyborze kosmetyków. Nie słuchamy tego, co... Znaczy nie słuchamy. Oczywiście możemy przyjąć do wiadomości, ale sprawdźmy to. Pójdźmy do specjalisty, który nam doradzi, czy to jest odpowiednie, po odpowiednim wywiadzie, czy to jest dla nas. Ponieważ często zdarzało mi się, pracując w sklepie z kosmetykami, że przychodziły panie, bo one przeczytały, że w internecie jakaś tam gwiazda tego używa, ale nie wzięły pod uwagę, że ona ma inną skórę, inne oczekiwania.
Mhm.
I to jest naprawdę bardzo istotne, żebyśmy my dobierały to pod siebie, pod nasze oczekiwania i naszą skórę i to, jak my chcemy wyglądać.
A jeżeli mogłabym Cię prosić o taką jedną radę oprócz tego blendowania. <laughs>
Myślę, że um, taką jedną radą jest to, żeby każda z pań um, dobierała makijaż pod swoją jakąś taką naturalną urodę, żeby nie starały się tego przerysowywać i zawsze wtedy wyjdzie dobrze. Żeby po prostu starać się makijażem um, podkreślić to, co już mamy, a nie starać się narysować sobie nową twarz.